Witam na kanale Zielona Alternatywa i zapraszam na krótki film o aktualnie kwitnących lilakach i kalinach. Trochę spóźniłam się z nagraniem filmu o lilakach, dlatego że one w większości już przekwitają, ale pogoda ostatnio nas nie rozpieszczała, było dosyć zimno, deszczowo i też wichury jak zwykle. No i oczywiście nie było mnie tutaj ostatnio, więc kiedy dzisiaj przyjechałam, no muszę stwierdzić, że niestety już z lilakami trzeba się powoli żegnać. Głównie mam lilaki bezodmianowe, to znaczy takie, które dostałam od znajomych, bo u nas jak gdyby tradycją staje się rozdawanie sadzonek, między innymi lilaków. Od ciotki dostałam bardzo ładnego lilaka w kolorze ciemno-bordowym, ale właśnie nie wiem, co to za odmiana. I większość bzów, bo u nas tak się mówi na, na lilaki, to są właśnie takie bezodmianowe, białe, głównie też fioletowe, no i takie ciekawostki właśnie jak bzy o kolorze bordowym. Ale mam też kilka, które kupowałam specjalnie ze względu na odmianę i teraz pokazuję odmianę Sensation. Jest bardzo dużo odmian lilaków i ja też kupując na przykład katalog szkółkarzy polskich, myślę, że z dziewięć lat temu, to już wtedy no, stwierdziłam, że tych odmian jest tak dużo, że no, jest w czym wybierać. I nie mam tych najbardziej ciekawych, na przykład krasawicy Moskwy nie mam. Wydaje mi się, że ona jest z, jedną z bardziej popularnych odmian. I no, tak sobie myślę teraz, że może zacznę powoli interesować się tymi charakterystycznymi, takimi popularnymi odmianami, żeby mieć większą różnorodność. Ale mam na razie tych lilaków, no chyba ze trzydzieści już, więc nie jest to tak mało. Ale jeżeli chodzi o odmiany, to jestem w stanie zidentyfikować tylko kilka. I to jest właśnie jedna z tych odmian, Sensation, jedna z niewielu, którą kojarzyłam właśnie na etapie kupowania katalogu Związku Szkółkarzy Polskich. To jest odmiana, która charakteryzuje się tym, że ma puste kwiaty, cztery płatki, ale ma białe obrzeżenie. Bardzo charakterystyczna odmiana. No, wpatrując się tak blisko, no nie ma pełnych kwiatów. Wydaje mi się, że najbardziej atrakcyjne są jednak te kwiaty pełne, ale Sensation pięknie pachnie, kwiaty są dosyć duże. No i właśnie to charakterystyczne białe obrzeżenie powoduje, że naprawdę jest to jedna z ciekawszych odmian. Lilak Meyera, czyli Palibin, to jedna z najbardziej popularnych odmian bzów krzaczastych, czyli tych trochę niższych, trochę gęstszych. Palibin moim zdaniem trochę później kwitnie niż pozostałe moje lilaki, te bardziej tradycyjne.
I patrząc teraz widać, że kwiatostany są mniejsze, ale jest ich więcej. I patrząc na cały krzew Palibina z daleka, to on jest prawie cały fioletowy. Wydaje się, że cały jest w kwiatach, że nie ma tutaj liści. A liście są drobniejsze, kwiatostany są drobniejsze, ale one szczelniej pokrywają cały krzew. Czyli ten efekt z daleka jest bardziej imponujący, bo jeżeli patrzymy na przykład na takie, powiedzmy, zwyczajne lilaki z daleka, to widać zieloną czapkę, zieloną koronę i na niej takie duże punkty kwiatostanów. A tutaj liści prawie nie widać, bo są przykryte kwiatostanami, ale kwiatostany są zdecydowanie mniejsze, kwiaty są zdecydowanie też drobniejsze. No i wydaje mi się, że te kwiaty są po prostu no, trochę brzydsze, bo y, takie puste, czteropłatkowe, bardzo drobne, ale Palibin słynie z tego, że pięknie pachnie. I y, przynajmniej w moim ogrodzie Palibin kwitnie później niż pozostałe lilaki, więc ten efekt kwitnienia bzów jest rozciągnięty w czasie, bo tamte już przekwitają, szczególnie te, które były na słońcu, a Palibin no, już też powoli przekwita, ale on później rozpoczyna to swoje takie y, najbardziej obfite kwitnienie, dlatego warto posadzić różne odmiany, żeby one kwitły dłużej. Pięknie pachnie i to jest chyba ta cecha najbardziej znana, on bardziej intensywnie pachnie. Jeżeli chodzi o urodę kwiatów, no to tak jak powiedziałam wcześniej, no nie jest to nic specjalnego, ale coś za coś. Lepszy zapach za urodę kwiatów. Bezproblemowy, jeżeli chodzi o uprawę. Dosyć powoli rośnie. Tutaj w tym miejscu znalazł się właściwie przez przypadek, bo ja go posadziłam gdzie indziej, później mi przeszkadzał i akurat tutaj jest tak zwane moje biuro rzeczy znalezionych. Tutaj są rośliny, z którymi nie wiedziałam, co zrobić, albo chwilowo nie miałam dla nich miejsca i ten lilak wylądował tutaj i już został. I jak widać, bardzo dobrze się czuje. Obok rośnie kalina i fajna kompozycja właśnie na, na późny maj. Sąsiadka lilaka Meyera to kalina japońska odmiana Mariesii. Wydaje mi się, że spośród kalin japońskich ta odmiana akurat jest stosunkowo łatwo dostępna. Jeszcze kilka lat temu ciężko było w ogóle zdobyć kaliny japońskie. Ja szukałam ich w szkółkach, szukałam w sklepach ogrodniczych. Wybór był dosyć słaby, ale ostatnio dużo się zmieniło. Tych odmian przybyło i też można kupić kalinę przez internet, co jest dużym ułatwieniem. Ale tą kalinę Mariesii kupiłam w szkółce. Wydaje mi się, że w porównaniu z innymi krzewami sadzonki są dosyć drogie i biorąc pod uwagę, że kaliny dosyć wolno rosną, to kupując małą sadzonkę na taki efekt, jak, jaki prezentuje ta kalina obecnie u mnie, no trzeba trochę czekać, kilka lat co najmniej. A jeżeli chcemy kupić dużą sadzonkę, no to będzie to stosunkowo duży wydatek. Ale warto, dlatego że kaliny japońskie charakteryzują się tym, że mają tak horyzontalnie, dosyć poziomo ułożone gałęzie, co tutaj widać. I dodatkowo teraz, kiedy kwitnie, całe te gałęzie pokryte są przepięknymi kwiatami. One są jak parasolki, tak pionowo ułożone na gałęziach. Bardzo ładnie to wygląda z daleka. Teraz już kaliny powoli przekwitają, bo też ostatnio były ulewy, był też wiatr, właśnie tak jak w przypadku lilaków, to wszystko było nabite wodą i dosyć tak poszarpane, ale kaliny dosyć długo kwitną i stanowią świetne towarzystwo właśnie na przykład dla lilaków, które są w kolorach innych niż biały. Odmiana Mariesii, jak dla mnie, to jest świetne sąsiedztwo i dla drzew kwitnących, takich jak jabłonie ozdobne, czy też wiśnie ozdobne. To jest świetne sąsiedztwo właśnie dla lilaków, dla podbicia tego efektu właśnie wiosennego kwitnienia. A oprócz tego, kiedy kaliny przekwitną, no to ten pokrój jest na tyle interesujący, na tyle taki oryginalny, że nawet jako typowy zielony krzew jest niezwykle ozdobna. Widać też, że liście są takie karbowane, więc są to dosyć szlachetne moim zdaniem <laughs> rośliny. I ja mam kilka odmian. To ten egzemplarz był przeze mnie posadzony w innym miejscu i ta kalina chorowała i to, co zauważyłam, to no, trzeba się tymi kalinami japońskimi dobrze zająć zaraz po posadzeniu. One nie lubią przesuszenia gleby, trzeba pilnować podlewania. Kiedy się przyjmą po kilku latach, tak jak teraz, w ogóle nie wymagają zainteresowania ani żadnej troski właściwie. Ale te początki bywają trudne i trzeba dbać o to właśnie, żeby one się dobrze ukorzeniły, a później już świetnie dają sobie radę same. I na jesieni też pięknie się przebarwiają, tak więc polecam kaliny japońskie jako dodatek do zestawień z drzewami czy też z innymi krzewami. Kalina japońska odmiany Kilimanjaro jest dosyć podobna do odmiany Mariesii, przynajmniej ja myślę, że nie byłabym w stanie rozróżnić tych dwóch odmian, gdybym nie wiedziała, która jest którą, a u mnie akurat te dwie odmiany są oznaczone, więc to jest na pewno Kilimanjaro. I we wszystkich opisach jest wskazane, że raczej to jest odmiana węższa niż Mariesii, ale układ gałęzi, układ liści jest podobny, horyzontalny. Kwiaty są też bardzo podobne, nie wiem, czy byłabym w stanie zauważyć jakąś różnicę. U mnie kalina Kilimanjaro kwitnie trochę mniej obficie, ale dlatego, że ma trochę więcej cienia.
Więc myślę, że przy większej ilości słońca tych białych kwiatów byłoby trochę więcej. No warto też mieć na uwadze, że czasem kaliny mogą być przypalane przez słońce, więc z jednej strony słońce dla ładnych kwiatów, dla szybkiego wzrostu, ale na takim palącym słońcu wydaje mi się, że one by się męczyły. I tak jak w przypadku kaliny Mariesii czy innych kalin japońskich, no moim zdaniem trzeba zadbać o to, żeby te rośliny dobrze się przyjęły, czyli trzeba się nimi interesować, podlewać, jeśli potrzeba, a kiedy się ukorzenią, to po kilku latach są zupełnie bezproblemowe. Kalina japońska odmiany Grandiflorum to jeden z tych krzewów, które na początku obsadzania mojego ogrodu stwierdziłam, że muszę mieć. I bardzo długo szukałam tej kaliny. Kiedy znalazłam, okazało się, że była dosyć droga, ale wtedy kupiłam. I dzisiejszy film to właściwie jest nawiązanie też do filmu sprzed kilku lat, gdzie pokazywałam te kaliny, jak one wyglądały po posadzeniu. To były bardzo małe krzaki. I między innymi pokazywałam tą kalinę Grandiflorum, bo ja mam ją tylko jedną. I miałam co do niej duże oczekiwania i ona dosyć dobrze rosła, ale zaczęła mi chorować. I ja przez ostatnie lata bałam się z nią cokolwiek robić, bo kalin japońskich co do zasady raczej się nie tnie, bo one same dbają o swój pokrój. Ale tej wiosny ja dosyć drastycznie ją obcięłam, dlatego że wydawało mi się, że chorują jej te pędy. Więc to, co kwitnie w tym roku, to są takie pojedyncze gałęzie i to nie wygląda dobrze, ale wydaje mi się, że trzeba było to zrobić i ja powinnam to zrobić w poprzednich latach, to ona już by się zregenerowała. Ale gałęzie, które zostały, kwitną dosyć <laughs> intensywnie i przez to, że był ostatnio deszcz, to one właściwie zwiesiły się do ziemi. Piękne pompony, błyszczące, wręcz takie świecące, szkliste. No, dosyć interesująca odmiana i ja jestem z niej zadowolona. Cieszę się, że ją kiedyś tam nabyłam i cieszę się, że ją mam. Wydaje mi się, że to, że ona sobie tak ciężko radzi, to jest wina miejsca, w którym ja ją posadziłam, więc krzew sam w sobie na pewno jest warty uwagi. Przepiękne kwiaty, piękne przebarwienie na jesieni, ale ja już boję się ją przesadzać, więc ona będzie tutaj rosła. Niedaleko jest jodła, która będzie musiała być wycięta, bo jest za wysoka i tutaj jest za blisko linii wysokiego napięcia, więc wydaje mi się, że być może kiedy ta jodła będzie wycięta i będzie trochę więcej słońca, więcej powietrza, to może i ta kalina odżyje. A na razie wygląda dosyć nieciekawie, ale to właśnie przez to moje wiosenne cięcie. Usunęłam wszystkie chore pędy, no i to, co zostało, jest raczej zdrowe, więc mam nadzieję, że w przyszłych latach ona jakoś ten pokrój swój odzyska. Ale bardzo ciekawa odmiana, rzadziej spotykana niż Mariesii czy, czy Kilimanjaro, ale jeżeli ktoś lubi tego typu krzewy, tego typu kwiaty, to bardzo polecam. I teraz właśnie w maju jeden z lepiej kwitnących krzewów na biało.
Ale klasyka ogrodów majowych, jeżeli chodzi o kaliny, to jednak chyba kalina koralowa Roseum. I ja muszę przyznać, że właśnie kilka lat temu napaliłam się dosyć na kaliny japońskie, właśnie kalina Grandiflorum, później Mariesii, Kilimanjaro, że one są takie bardziej szlachetne, takie no, dosyć rzadziej występujące. I kupiłam, posadziłam, jestem zadowolona, bo one pięknie wyglądają, kwitną, tak jak pokazywałam na wcześniejszych kadrach. Ale kalina koralowa Roseum, pomimo że się wydaje bardziej pospolita, dosyć częściej występująca w ogródkach, no bo tak jest rzeczywiście, jest tańsza, szybciej rośnie, to ta kalina Roseum moim zdaniem urodą nie ustępuje tym kalinom japońskim, przynajmniej kalinie Grandiflorum. Kwiaty są nawet większe i o ile kaliny Grandiflorum nie tnę na bukiety, no bo ona jest mniejsza, jeszcze ostatnio jest dosyć przycięta i tych kwiatów jest mniej, to kalina Roseum to jest podstawowe źródło kwiatów na bukiety. Kwiatów i też gałęzi właściwie, bo nawet kiedy te pompony są zielone, są dużo mniejsze, czyli właściwie ta kalina jeszcze nie, nie kwitnie na biało, to te zielone kwiatostany świetnie wyglądają w wazonie i dlatego kalina Roseum to jest dla mnie podstawowe <laughs> źródło właśnie materiału ciętego na, na, żywe, na, na świeże bukiety. Czy to właśnie zielone te kule, czy też białe, tak jak teraz. Mam ich kilka u siebie w ogrodzie. To jest krzew, który jeszcze dosyć ładnie kwitnie, bo te moje najstarsze, największe to już właściwie przekwitają. Jeszcze są nabite wodą teraz, więc się zupełnie zwiesiły. Ale jak dla mnie to jest jeden z prostszych w uprawie krzewów. Dosyć szybko rośnie. Czasem jest atakowany przez mszyce i kiedy te krzewy były mniejsze, to zdarzało się, że te końcówki pędów były zupełnie czarne, bo tyle było tych mszyc. Ale im krzewy większe, im więcej jedzenia w ogrodzie, no to ta mszyca zawsze <laughs> znajdzie sobie co, coś smaczniejszego, więc no, trzeba na mszycę uważać, ale wystarczy jeden oprysk i łatwo sobie z nią poradzić. Tak więc kalina koralowa Roseum, moim zdaniem, jeżeli chodzi o kalinę, dużo prostsza w uprawie, tańsza przy zakupie, a niewiele ustępująca urodą pozostałym kalinom. A wracając jeszcze do lilaków, mam taką oto odmianę Bloomerang. Jeżeli chodzi o kwiaty i kwiatostany, bardzo podobne do lilaka Meyera, czyli do Palibina, czyli drobne kwiatostany, kwiaty takie sobie średniej urody, ale bardzo licznie y, obsypujące ten krzew. Z tym, że ten Bloomerang jest węższy, bardziej smukły i nie rozrasta się tak wszerz, czyli można powiedzieć, że jeżeli chodzi o pokrój, to, to bardziej przypomina te nasze tradycyjne Lilaki, czyli bzy. No właśnie, ja jestem przyzwyczajona do tego, że u nas się mówi bzy i czasem jak mam zamiar powiedzieć lilaki, to mylę z liliowcami, a no ale jeżeli chodzi o prawidłowe nazewnictwo, czyli lilaki, no to właśnie Bloomerang to jest jeden z tych lilaków bardziej moim zdaniem spokrewniony z lilakiem Meyera. Pięknie pachnie, no jeżeli chodzi o urodę kwiatów, no to to, co powiedziałam w przypadku lilaka Meyera, czyli właśnie drobniejsze kwiaty, bardziej obfite kwitnienie, no i też bardzo intensywny zapach. Lilaki tworzą też moje zielone ściany. To jest obrzeżenie mojej nowej rabaty w polu. Jest tam już kilkanaście lilaków, przede wszystkim lilaków bezodmianowych, które posadzone są właśnie w takim celu, żeby w przyszłości, w ciągu kilku następnych lat utworzyły mi zieloną ścianę. Nie będzie to wysoka zielona ściana, no bo lilaki nie są wysokimi krzewami i one też potrzebują czasu, bo stosunkowo powoli rosną, ale mam nadzieję, że będą taką dosyć szczelną ścianą i też świetnym, zielonym, takim stonowanym tłem dla moich kwitnących bylin. One sobie dosyć dobrze radzą, bo rosną tutaj trzeci rok. Ja kupowałam przecenione rośliny, które były w dosyć opłakanym stanie, ale ładnie się przyjęły, więc myślę, że za dwa trzy lata już będą dosyć dobrze widoczne. A w tym roku już pierwszy raz pięknie kwitły i myślę, że za kilka lat to będzie efekt kwitnącej zielonej ściany właśnie w maju, a później dobre tło dla moich bylin. I w ogóle jeżeli chodzi o charakterystykę lilaków, i mam na myśli tutaj te najbardziej tradycyjne, takie właśnie dosyć wyprostowane, to dla mnie to jest przykład krzewów stosunkowo łatwych w uprawie, łatwych w pielęgnacji i stosunkowo łatwych w obejściu. I często mam pytania od znajomych na przykład, jakie krzewy posadzić, żeby nie mieć z nimi problemów. I myślę, że lilaki to są te krzewy, które spokojnie można sadzić, które dają piękne kwiaty właśnie w maju, a później można o nich zapomnieć, one świetnie sobie radzą. I też myślę sobie, że ja tak podświadomie dla własnych potrzeb dzielę krzewy na dwie grupy. Krzewy bardziej pracochłonne i krzewy mniej pracochłonne. Jeżeli chodzi o bardziej pracochłonne, to na przykład wymieniłabym tutaj hortensje bukietowe, budleje Dawida czy derenie, które wymagają przede wszystkim cięcia corocznego. Bo na przykład hortensje bukietowe, żeby pięknie kwitły, muszą być obcięte i to ja zwykle robię na przełomie zimy i wiosny.
I no jeżeli ktoś ma jeden krzew hortensji, to nie jest to problem i w ogóle żadne wyzwanie, ale tak jak ja mam ponad trzydzieści hortensji bukietowych, więc zajmuje mi trochę czasu ich obcięcie. Tu pięć minut, tam pięć minut, jedno ciachnięcie, drugie, a poza tym trzeba to później wszystko po sobie posprzątać. Więc dla mnie na przykład właśnie hortensje bukietowe są dosyć pracochłonne, dlatego że wymagają zainteresowania właśnie co roku, pewnej systematyczności wymagają, bo od tego zależy ich kwitnienie. Wydaje mi się, że podobnie jest z hortensjami drzewiastymi, na przykład Annabelle, ale ja nie mam ich u siebie, ale kupiłam mojej mamie, one też wymagają przycięcia. Więc to są krzewy, które mm, wymagają więcej uwagi. Budleje Dawida też są dla mnie mm, z tych krzewów bardziej pracochłonnych, bo trzeba je co roku obciąć. I to cięcie jest dużo łatwiejsze niż w przypadku hortensji, e, dlatego że no ja przede wszystkim wycinam na równo i obcinam to wszystko, co jest uschnięte, chore, ale przede wszystkim te starsze pędy i tnę na wysokość, więc żadna filozofia cięcia, ale tak samo jak w przypadku hortensji. Kiedy ja mam ponad trzydzieści budlei, to też mi trochę schodzi z tym cięciem i to jest dla mnie obowiązek do wykonania co roku. I jeżeli chodzi o pracochłonność, na przykład derenie też są dla mnie bardzo pracochłonne, w tym sensie, że pokazywałam na wiosnę derenie i cięcie tych dereni, dlatego że zależy mi na wybarwieniu pędów, a jeżeli chcę mieć młode, kolorowe pędy, to muszę je dosyć mocno obciąć, więc też tutaj jedno ciachnięcie, tutaj drugie i później trzeba to po sobie posprzątać, więc derenie też są takimi krzewami, można powiedzieć, bardziej pracochłonnymi, pod warunkiem właśnie, że będziemy je ciąć. Tak więc dla mnie pewne krzewy wymagają większego zainteresowania. Jeżeli ktoś poszukuje bezproblemowych krzewów, no to tamte akurat takimi nie są, to znaczy są w mniejszym stopniu. A z drugiej strony ta druga grupa krzewów, które nie wymagają aż takiej uwagi, takiego choćby nawet corocznego cięcia, to są na przykład lilaki. Lilaki, kiedy posadzimy, to raz na jakiś czas trzeba sprawdzić, czy nie mają odrostów i tam ewentualnie wyciąć. To jest w każdym opisie lilaków, że one dają odrosty, ale to nie jest tak, że jesteśmy jednego dnia w ogrodzie, nic się nie dzieje i za tydzień pójdziemy i tam masa odrostów. Nie, po prostu robimy przegląd raz na jakiś czas i to jest do opanowania. A lilaki, one sobie spokojnie rosną co roku po kilkanaście, kilkadziesiąt centymetrów. Ta ich forma jest taka dosyć jednorodna, no i właśnie nie wymagają cięcia. Oczywiście ktoś powie, że trzeba wycinać suche kwiatostany. Można, ale ja tego nie robię, bo też nie mam czasu, mam ich, tych krzewów dosyć dużo, więc jak dla mnie to jest czynność, którą można sobie odpuścić. Więc jeżeli ktoś potrzebuje w swoim ogrodzie, powiedzmy, takich bezproblemowych krzewów, to ja akurat lilaki bym polecała.
bo dosyć zdrowo rosną, pięknie kwitną, jest ogromny wybór odmian, białe, fioletowe, bordowe, naprawdę można skomponować ciekawe zestawienia, a oprócz tego właśnie nie wymagają takiego corocznego zainteresowania i nie wymagają takiego drastycznego cięcia, czyli jeżeli ktoś chce właściwie tylko cieszyć się tym ogrodem, no to wystarczy posadzić, a później już będzie łatwiej. I kaliny też są takimi krzewami mniej wymagającymi w obsłudze, podobnie jak lilaki. Jeżeli posadzimy kaliny japońskie, to tak naprawdę one nie wymagają cięcia i to jest nawet niewskazane. One ten pokrój horyzontalny świetnie same sobie opanują i yy, wydaje mi się, że ingerencja czasem jest wręcz niepotrzebna. Jeżeli chodzi o kalinę koralową Roseum, ona szybciej rośnie i jeżeli nam przeszkadza jakaś gałąź czy gałęzie, po prostu tniemy i jak dla mnie to jest właśnie materiał na bukiety, czyli to, co utnę nawet wstawię do wazonu, więc mam dodatkową korzyść. I kaliny też nie wymagają właśnie mm, aż takiego corocznego właśnie pilnowania. Tak więc te krzewy, które dzisiaj pokazałam, są stosunkowo łatwe w uprawie. Oczywiście moim zdaniem nie ma roślin zupełnie bezobsługowych i no, w, jakiś, w jakimś stopniu trzeba się nimi zainteresować, ale gdybym miała polecić komuś naprawdę łatwe krzewy, to lilaki i, i kaliny to są właśnie jedne z nich. I to tyle na dzisiaj, bo znowu zaczyna padać, ale deszcz potrzebny, więc jeszcze chyba przemęczymy się kilka dni z tą deszczową i dosyć zimną pogodą, bo podobno ma się już powoli ocieplać, więc też dzisiaj posadziłam pomidory i no myślę, że już przymrozków nie będzie, więc trzeba się już powoli bardziej przykładać do <laughs> uprawy warzyw, ale nie byłabym sobą, gdybym nie pokazała łubinów, które cały czas są moimi <laughs> ulubionymi bylinami. Piękny łubin centralnie na mojej starszej rabacie bylinowej, reszta jeszcze nie rozkwitła albo powoli dopiero rozkwita. No niesamowity kolor i mogłabym powiedzieć, że specjalnie tutaj posadziłam go w takim kolorze w charakterze solitera, ale to nieprawda, bo myślę, że rok temu tutaj nie było takiego łubina i, i na pewno nie, nie było w takim kolorze, więc potwierdza się to, co mówiłam na poprzednich filmach, że łubiny u mnie sieją się, ja dbam o siewki i bardzo często się zdarza, że ja tych starszych roślin nie jestem w stanie utrzymać, nie jestem w stanie upilnować. One mi po prostu znikają, ale pojawiają się nowe i takie są właśnie oto niespodzianki, czyli kolory co roku w różnych miejscach. Dla mnie najbardziej wartościowe w sumie są żółte, ale mam ich bardzo mało i nie wiem, czy w tym roku będzie jakiś. Lubię też białe, ale takie właśnie czerwono-krwiste, karminowe też są niesamowite i w tym roku taki przypadek, że on tutaj znalazł się, tak więc to jest zupełnie Niezależne ode mnie, ale co roku cieszę się, że mam tych łubinów najwięcej jak się da. Do zobaczenia.